Nasiona. Mam preda. <laughs> Dobra, ja się recall. O srana tam. Ignite ziom.
O kurde, nie kliknąłem w czas.
Spierdalaj.
Ojejku, o tu ile osób jest, o, ale tam bym się wbił fajnie.
Pomagam!
Ja go tak tutaj tylko ten.
<laughs> Dawaj, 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 dawaj! A, mamy to!
Yeah!
<laughs> O kurwa!
Do boju Polska.
Idę mi wtedy jest free, free, free baron, co nie?
O, dobra, dobra.
A, mamy to! Of course! <laughs>
Wierzę protopasem całym znowu przywaliłem.
Gdzie ona jest? <laughs>
Co to było, kurwa?
Co tam, Olaf, mocny jesteś?
Jestem.
Ja nie jak coś. Dobra, zabiłeś go, ukróciłeś mi trochę.
Ale osrani!
Dawać bota.
Zobacz. Podrzut jest robiony. O.
O kurwa.
Dobra, ale mam flesza, mam flesza, mam flesza.
Kurwa, no wypieprzaj. Psu.
Mam!
Jezu.
No czemu ja? Kurwa, z roślinką. Leone top. Pa.
Nice.
Obsrani!
Kurwa, kupa.
O nie, się wyjebałem.
Diana.
Idę.
Ja powoli też.
Topa tracimy.
Kurwa.
Ja biegnę już tam do PW.
Bez ulta jest Jinx. Dobra, strollowali.
No, hardo.
Good job.
Ale trolling.
Jeszcze flashyk, nice.
Ja idę na dół.
Czy jest się bije?
Kurwa.
Tam już idziemy.
Yasuo zszedł z topa. Idzie do was.
Dobra, olewamy Kassadin, idziemy w niego.
Ja mam TPK.
Ja. Jakby co może się bić, jakby co może się bić. Rzucam polimorfienie.
Mam zegarek, mam zegarek.
Dobra.
Ja mam wszystko, Marcin.
Yasuo, jakbyśmy zabili?
No jakbyś szedł, to na pewno. No.
Braum w bota poszedł. Uważajcie.
Dawaj, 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 Marcin.
Uważajcie, Braum tam jeszcze jest.
Z mojej strony.
No i nic mi się proszę.
O.
Jebać was w cipska!
Nice.
No i...
Kurwo już.
Ale ten, ej, ej, ładnie było.
Hu. Ja zamykam powoli.
Ja już jestem blisko. No jestem. Zabijesz już, nie?
No.
My się tam dalej bijemy.
Dobra.
Mam exhaust, mam exhaust.
On ma R jeszcze czy nie?
Zrzucę mu exhausta.
Nie wiem.
I polimorfy.
O Jezu, ale on grzeczny jest.
Ja ulta.
Miał jednak, okej.
No, no.
Okej.
Chodźcie.
Nie robią nam invade?
Wracamy do nas, wracamy do nas tu. O!
Uhuhu.
O, bo ja się już wycofuję.
Push na bota.
Ty.
Ty, mam ją.
No dobra.
Mnie tam nie będzie? Ona nic nie ma, nice.
Ona.
Mam loketa, mam E. Może wskoczymy w Akali tą hopą.
Tu
Czemu nie?
Trzech może być, nie?
nadal są.
Musiał, kurwa, Warda.
Czekaj. A, miał. Robiłem.
Baron?
Zaraz.
No w sumie spoko.
No, Poppy tu jest w ogóle. Poppy jest na bocie, więc...
No dobra.
Poppy robiła grompa w ogóle, więc...
Ja będę czyścił wizję. Poppy idzie tu, Jinx jest tu.
Ja jak trzymam TP, więc... Ale chyba nie potrzebujecie mnie tam, więc...
Będę ją wkurwił. Co ona sfailowała z tego?
No nic. Topa, topa. To nam zostało.
Trochę. Tylko jeszcze jest...
Jestem jakby co?
Ja ucieczkę robię.
Biegnę.
1 HP! 1!
Shen idziesz.
Anivia jest chyba sama niezrekolowana. Duży shutdown. Dobra, kurwy jebane!
1000. 1000. 1700.